Bardzo oryginalna inicjatywa. Byłem już w bardzo dużo miejsc w Polsce, gdzie różne rzeczy się zrobili w pamięci Ireny Sendlerowej, która oczywiście jest jedna z najważniejszych, najodważnych bohaterów między sprawiedliwych wśród narodów świata w Polsce i są takie kilka tysięcy, że naprawdę jest bohaterką dla bardzo dużo gmin i miast w Polsce. Szkoły, ulice, skwery, murale jeszcze nie widziałem i dlatego to dziś pod tym deszczu naprawdę wspaniała idea, bardzo ładna taka smart idea, inicjatywa z tym muralem, z tym drzewkiem, że to naprawdę, tak jak już powiedziano, właśnie ona uratowała życie dzieci. To drzewo to naprawdę jest jak jakieś dziecko, tak jak drzewko Ireny Sendlerowej w Jerozolimie, że teraz jest duże drzewo tam w Yad Vashemie, w Jerozolimie, tak też takie bardzo żywe, zielone drzewo tutaj na muralu w Bielsko-Biała. I naprawdę było tak bardzo dużo dzieci też akuratnie, też jakoś symbolicznie. Ludzie będą przechodzić, oglądać, będą pamiętać o bohaterki, będą pamiętać o co ona zrobiła. Będą może w jakimś sposobie wejdzie to do serca że ludzi i młodych ludzi, że w najgorszych czasach, kiedy grozi śmierć, jednak będą takie odważne ludzie, tak jak Irena Sendlerowa, że będą starać się ratować innych ludzi. Znaczy jest nadzieja dla ludzkości, nawet kiedy wygląda, że nie ma ludzkości.